A year since Apollyon came. Our people starved. And the worst of us fell on each other, like beasts, growing fat on their own people's misery. Ragnar was one of those. Let's feast! And so, I came down from the mountains. I joined the Warborn. And then we did something about it.
W Gramy na Maxa czas na recenzję For Honor. Gra pojawiła się czternastego lutego zarówno na P C, jak i na PlayStation cztery, Xbox One, no i oczywiście też jest dostępna na PlayStation cztery Pro. Wydawcą jest Ubisoft, w Polsce Ubisoft Polska, producentem Ubisoft Montreal razem z Blue Byte z Niemiec. Jest to gra stricte, można powiedzieć, online, chociaż ma też tryb dla pojedynczego gracza. Razem ze mną w studiu jest również I, i razem we dwóch tutaj będziemy opowiadać o tej grze i chociaż minęło już troszkę czasu od jej premiery, to wydaje mi się, że to nawet na plus nam wyjdzie, bo możemy opowiedzieć też o problemach, jakie stwarza For Honor, przynajmniej w kwestii takich technicznych online.
Krzysztof Lenarczyk.
Ale może przejdźmy do tego, czym jest same For Honor, bo to są starcia tak naprawdę trzech frakcji: samurajów, wikingów i rycerzy.
Wikingów i rycerzy.
Historia jest dosyć pokręcona, ale nawet nie wiem, czy warta po prostu ym, tłumaczenia nagle.
To ja może od razu się odniosę bezpośrednio, bo ja zacząłem tryb jednoosobowy, ale dla mnie był na tyle miałki i bezsensowny, że uznałem, że jest to tylko przygotowanie do multiplayera i jako główną część swojej recenzji obrałem tę część, którą założyli sobie sami twórcy, tak?
Mhm.
Czyli ja będę oceniał stricte część multiplayerową, Mateusz
Ja więcej grałem akurat w singla, bo jestem takim graczem raczej singlowym, ale faktycznie też dużo czasu spędziłem w trybie multiplayer.
singla i jako całość.
I właśnie, jeśli chodzi o single player, to jest to gra na około, bym powiedział, sześć godzin, w porywach do siedmiu, to już maksymalnie, niektóre osoby mogą spokojnie przejść ją w, w pięć godzin. Jest około osiemnastu zadań, ale tak jak powiedziałeś, właśnie fabuła jest taka miałka, dialogi są, no, krótko mówiąc, beznadziejne.
Ale wydaje się, że to nie o to chodziło, nie to przyświecało jakby twórcom, tworząc tryb dla pojedynczego gracza, bo jednak, jak wspomniałeś również na początku, to jest tryb, który przygotowuje gracza do tego, żeby zagrać w trybie wieloosobowym, bo tutaj zaczynamy kampanię podzieloną właśnie na te trzy frakcje, rycerzy, wikingów i samurai. Gramy około po sześć siedem misji każdą z frakcji i uczymy się jakby z samej rozgrywki nimi, a to, co się dzieje tam w tle, ta cała historia, to jest tylko na- najmniej istotna, ale wydaje mi się, że warto zagrać w tryb dla pojedynczego gracza, bo później bardzo łatwo i płynnie można przejść do potyczek między wieloma graczami, bo jednak jest to gra bardzo wymagająca i myślę, że powinniśmy w tym momencie porozmawiać już o samej mechanice, zanim porozmawiamy już o samych trybach.
Jest najmniej istotne. Gra w, u podstawy jest dość prosta, a przynajmniej taka się wydaje, bo na start dostajemy widok zza pleców, czyli tak zwany T P P. Cała walka i cały urok tej gry polega na tym, że w zasadzie każdy z ulicy jest w stanie w nią zagrać, bo wystarczy aktywować pozycję bojową. Na padzie od Xboxa One odpowiada za to przycisk L T i odpowiednio wskazując jeden z trzech kierunków prawą gałką analogową, wykonujemy ataki lub je blokujemy, też używając odpowiedniego przycisku. Jest to dość intuicyjne, szczególnie że nawet w trybie multiplayer gra podpowiada nam takimi czerwonymi strzałkami, z którego kierunku dany gracz zaatakuje, ale to nie zmienia faktu, że gracze mogą tak jakby fejkować, to znaczy pokazują, że będą atakować z lewego dolnego rogu, a w ostatnim momencie zmienią to na, na atak górny, co sprawia, że naprawdę walka jest satysfakcjonująca i wymagająca, ale zarazem na tyle intuicyjna i łatwa, że każdy może w nią zagrać. I to jest zdecydowanie największy plus tej gry. Co zresztą przekłada się na to, że według mnie najlepsze tryby po sieci to są pojedynki jeden na jednego.
Ewentualnie dwóch na dwóch, ale to już jak się z kimś gra, z którym można na przykład porozmawiać przez headset.
No tak, ale ja na przykład najwięcej czasu spędziłem w pojedynkach jeden na jednego, gdzie mm, bardzo dużo przyjemności sprawiało mi zdobywanie możliwości, jak pokonywać innych graczy, bo na przykład nie tylko samą walką można wygrać, chociażby można kogoś zepchnąć z mapy, co też jest dość istotną taktyką w wielu walkach i nawet niekoniecznie trzeba czasami używać tej postawy bojowej, tylko można wykonywać szybkie ataki. Pojawia się też bardzo dużo różnych kombinacji ciosów, każda klasa ma tak jakby swoje specjalne możliwości, co naprawdę sprawiło mi dużo przyjemności i, i w pewnym momencie w zasadzie jedyną grą, w którą grałem, to było For Honor.
I też dodatkowo jest ten świat podzielony na frakcje wikingów, rycerzy i tak dalej. I jeszcze w ramach tych frakcji też są jakby typy różne wikingów i też samych rycerzy, więc każda rozgrywka, każdą postacią się troszeczkę różni na swój sposób, więc można na przykład sobie wymaksować, że jesteśmy dobrym wikingiem.
I, I też w ten sposób, grając daną postacią, jest tam trochę skomplikowany system zdobywania nowego ekwipunku, bo co jakiś czas jakoś tam dostajemy różne części i tak dalej i
W skrócie zdobywamy stal, którą możemy wymienić właśnie na takie różne rzeczy. Chyba najtańszy pakiet kosztował około dwadzieścia jeden złotych za pięć tysięcy sztuk stali, a najdroższy ponad czterysta złotych, czyli praktycznie dwa razy tyle, ile kosztuje sama gra. To jest chyba półtora miliona albo sto pięćdziesiąt tysięcy sztuk stali. Co ciekawe, na przykład za trzydzieści sześć tysięcy możemy kupić pakiet trzech skórek. Więc to już można sobie wyobrazić, jak bardzo wpływa to na wizualną część, ale również możemy na przykład odblokowywać talenty dla samych bohaterów za pieniądze, to jest około chyba trzydzieści tysięcy. Więc tutaj, jak ktoś ma pieniądze, to faktycznie ta gra może w pewien sposób tutaj wchodzić w taki tryb pay to win, ale z drugiej strony, właśnie,
Ale z drugiej strony te wszystkie rzeczy można sobie odblokować odpowiednio maksując daną postać, więc to nie jest jakoś bardzo inwazyjne, jakbym to powiedział. Natomiast czy ja wiem, czy to jest potrzebne, no... Moment, momentami czuję się tak w tej grze, jakby to była gra free to play i to nie tylko dlatego, że posiada mikrotransakcje, ale w moim odczuciu po premierze gra była praktycznie niegrywalna.
wydaje mi się, że nie.
W trybie multiplayer, w tym najważniejszym trybie, w dominacji, w który przypomina trochę w pewnym sensie gry MOBA, gdzie bijemy się z dużą ilością słabszych przeciwników, ale też z innymi graczami. Bardzo często było tak, że jednego gracza w ogóle nie dołączało do meczu, przez co jedna drużyna była osłabiona w dużej mierze, po prostu wyrzucało z serwerów albo przysparzało kłopoty w jakiejś innej kwestii, to, to zresztą pisałem do ciebie, że nie dało się grać i było to bardzo irytujące, dlatego też ta recenzja się przeciągnęła, bo For Honor otrzymał już sporą ilość aktualizacji i łatek, które pozwalają w niego grać, natomiast stan po premierze był dla mnie wstrząsający.
No to trochę tragiczny, ale nadal się zdarzają takie sytuacje, bo również byłem ostatnio u kolegi, który zakupił sobie For Honor i, i też mówi: Mateusz, co się dzieje? Nie chcę łączyć mi gry z serwerami, nie mogę grać, a co jest najciekawsze, trzeba mieć połączenie internetowe, żeby nawet zagrać w tryb dla pojedynczego gracza, więc nic z tego, po prostu nie zagramy, jeśli nam się gra nie połączy z serwerami.
No tak.
Dodatkowo, tak jak wspomniałeś, trochę to jest taka, wygląda na grę free to play, kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych, ale jest jeszcze wersja deluxe, która kosztuje już krocie i tam masz te wszystkie dodatki, masz więcej tych sztuk stali i możesz ciągle kupować rzeczy, więc trochę zastanawiam się, czy rzeczywiście ta gra przetrwa na rynku, bo już teraz widać duży, ponad połowę osób odpłynęło od tej gry, od premiery i nie gra.
Dziwi, dziwicie to?
Nie dziwi, ale z drugiej strony było jakby takie ciśnienie, żeby zrobić z tej gry grę e-sportową, bo faktycznie ma bardzo dobry gameplay. Te, te rozwiązania właśnie, że możesz z jednej, z drugiej, z góry zaatakować, możesz y, używać gard, możesz y, uników używać, możesz zmylać przeciwników. To nie wydawało się łatwe. Z jakimiś początkującymi graczami oczywiście jakby w miarę fajnie się grało, ale później jak już się trafiało na coraz mocniejszych, no to było to wymagające i było widać, że trzeba mieć raczej skilla niż to, że ma się dobre umiejętności i tak dalej, żeby wygrać ten pojedynek.
No ale też sama zawartość tej gry nie do końca mi odpowiada, bo fantastyczny system walki, który tutaj jest i naprawdę ogromny potencjał, który, bo ja grałem we wszystkie części beta testów, czy we wszystkie testy, jakie wyszły tej gry i czekałem na premierę, bo dość wydawało mi się, że ta gra będzie dość interesująca.
Some of the samurai wear sentiments, poems and proverbs to reassure and calm. Yet, true warriors walk among They are desperate.
Natomiast po premierze już wydaje mi się, że trochę za mało trybów, trochę za mało gry w grze, że tak to ujmę. I trochę szkoda, że Ubisoft zmarnował ten potencjał, bo było tutaj naprawdę wiele możliwości na zrobienie wyśmienitej gry, bo sama taka, jakby to określić, krew, kwintesencja tej gry to jest coś, co, na co warto zwrócić uwagę. Natomiast cała otoczka wokół niej, czyli ta fabuła, ten tryb multiplayer, to jak działają serwery, to craftowanie ekwipunku i, i cała reszta sprawia, że, że to po prostu odrzuca graczy, to zresztą sam już wspomniałeś.
No i z drugiej strony, o czym też wspominaliśmy, że tak naprawdę jedyną jakby satysfakcję sprawia tu granie w pojedynkach jeden na jeden, bo no bo czujesz wtedy, że faktycznie jakby szanse są wyrównane i ten pojedynek jest sprawiedliwy, bo kiedy pojawiają się inni przeciwnicy, to też ta gra ma trochę problem z tym, że no możesz się skupić tylko na jednym przeciwniku.
Znaczy największą, tak? To jest największa przyjemność tej gry.
Oczywiście możesz blokować ciosy od wielu naraz, ale skupić się, żeby uderzyć, możesz tylko jednego i wydaje mi się, że to powinno być poprawione w ogóle, jeśli chcą myśleć o jakimś rozwijaniu tej gry albo stworzeniu na przykład kolejnej części.
Jakiś błąd w założeniu.
Co na pewno należy zaliczyć na plus, to jakby oprawa audiowizualna, która jest moim zdaniem bardzo ładna.
Bardzo ładna i bardzo dobrze zoptymalizowana, przynajmniej na, nawet na Xboxie One, co mnie trochę zdziwiło.
Tak. Bo wydawało się, że jednak tutaj te wszystkie rzeczy są pokazywane albo z P C ta, albo z PlayStation cztery Pro, a jednak nadal gra na tych podstawowych konsolach wygląda bardzo dobrze, trzyma klatki, raczej się nie tnie. No chyba mi się zdarzało kilka razy, gdzie pojawiali się ci przeciwnicy komputerowi. To faktycznie czasem dało się odczuć mały spadek klatek, co przy jakby grze wieloosobowej jest trochę takim skazaniem na stryczek troszeczkę tej całej produkcji.
I wydaje mi się, że powinniśmy przejść chyba już pomalutku do podsumowania. Czy byś polecał w ogóle tą grę w tym momencie, w takiej formie? Czy w jakiś sposób cię zaspokoiła i spełniła oczekiwania po tych właśnie wszystkich trybach beta, w których uczestniczyłeś?
Oczekiwań moich niestety gra nie spełniła. Ja byłem skłonny przed premierą wystawiać ocenę w okolicy ósemki, dziewiątki, zanim zagrałem w, w pełen produkt, bo w beta testach nie było tak wielu problemów, na jakie spotkałem się w wersji finalnej. Na ten moment nie polecam tej gry. Wydaje mi się, że ona jest za droga, jeszcze na tyle niedopracowana, że nie warto wydawać tak dużej ilości pieniędzy. Natomiast za jakiś czas, gdy to wszystko zostanie opanowane, cała ta infrastruktura sieciowa zostanie ogarnięta przez wydawcę i ta gra będzie płynnie, normalnie działać. Nie będzie wyrzucać serwerów. Pojedynki cztery na cztery będą miały sens, a nie będą kończyły się typu cztery na dwa i dwóch przeciwników to będą boty albo dwóch zawodników w twojej drużynie, co jest w ogóle absurdalne i po prostu automatycznie praktycznie kończy się porażką. No to wtedy będzie można w to zagrać. Ja nie grałem jakoś bardzo dużo, jak, jakieś dwie godziny grałem w, w kampanię fabularną, więc moja ocena nie będzie taka do końca pełna, ale za samą przyjemność grania w For Honor, za te potyczki, za ilość godzin, które spędziłem, bo tak jak wspomniałem, przez pewien moment grałem tylko w For Honor, bo sprawiało mi to sporo przyjemności mimo całych problemów, to wystawiłbym szóstkę z plusikiem.
Uuu, nisko. Znaczy się, wiesz, zaraz poznasz moją opinię i, i chyba się powoli też zgodzimy z taką oceną, bo faktycznie jakby sam gameplay, sama rozgrywka, to jak zostało to przemyślane i zaplanowane, że jednak jest tu dużo taktyki, a nie maszowania przycisków, co można, bo jak się patrzy po prostu na gameplay, to się wydaje, że to jest takie proste, ale tak naprawdę jest tu dużo rozkminiania i, i posiadania właśnie tego skilla.
No i też sterowanie jest dobrze rozłożone, to też plusik dla twórców, że to zostało bardzo fajnie rozplanowane, ale już ci nie przeszkadzam.
Podoba mi się jakby podejście do tego, że kampania dla pojedynczego gracza rozwija umiejętności potrzebne do trybu wieloosobowego, ale właśnie tutaj tym minusem jest jednak sama fabuła. Na przykład w Battlefieldzie jeden, co mi się podobało, też każda misja była przygotowaniem do tego, co spotkamy w multiplayerze, a jednak historia, wydaje mi się, była dużo lepsza. Nie była na jakimś niesamowitym poziomie, ale jednak mi się chciało grać i skończyłem te wszystkie misje, a tutaj For Honor, no to było po prostu przejdę to, bo, bo muszę do recenzji, a nie przejdę, bo tak naprawdę mi się chce.
Dobrze, że podszedłeś do tego stopnia, <laughs> że byłeś zaparty.
Tak, du- dużo zaparcia trzeba w, w tej grze jednak. No ale tak jak wspomniałeś, chaos, który panuje w potyczkach wieloosobowych, gdzie jest na przykład czterech na czterech, Problemy z, z łączami, problemy z serwerami, te mikrotransakcje, które jednak wydaje mi się wpływają w jakiś sposób na samą rozgrywkę, a też cena tych, tych wszystkich rzeczy jest dosyć wysoka. No nie pozwala mi też chyba postawić, na pewno nie pozwala mi postawić siódemki. Ja chciałem postawić szóstkę, ale żebyśmy tak jakoś może w miarę zgodnie podjęli tutaj decyzję, to jednak jeszcze za tą całą oprawę audiowizualną, która bardzo mi się podoba, ten plu-, ten plusik będzie i od gramy na Maxa będzie no sześć i pół i dziękujemy dystrybutorowi gry w Polsce, czyli Ubisoft Polska, za dostarczenie kopii do recenzji.
To ten, ten plusik.